Ciężka praca za nami. Jak podchodziliśmy do tego meczu z, z kilkoma niewiadomymi. Pierwsza rzecz to Targówek to zespół, który do tej pory był niepokonany na wyjeździe. Także na pewno jest zespołem zorganizowanym, potrafi się odgryzać, strzelał praktycznie bramki w każdym meczu wyjazdowym. Także podeszliśmy do przeciwnika z dużym, z dużym szacunkiem. Druga rzecz to, to, to osłabienia w naszej drużynie. Brakowało nam dzisiaj Leo, brakowało Daniela Barzyńskiego, zawodników bardzo kreatywnych, potrafiących dać dużo zespołowi do przodu. Ale, ale te obawy okazały się płonne, bo, bo, bo zespół zagrał dobrze, zespół zagrał mądrze do przodu, przy, przy okazji grając solidnie w defensywie. Jedyne, jedynie co mogę zarzucić chłopakom, to brak skuteczności, bo, bo ten mecz można sobie było ułożyć wcześniej, w pierwszej połowie. Mieliśmy jakieś swoje sytuacje, trzeba było zdobyć bramkę i grałoby się spokojnie, a tak no, Targówek próbował coś do przodu yy, i, i ten mecz cały czas był otwarty. W końcówce te bramki, które zdobyliśmy, już, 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 już dały spokój, gra, zespół grał spokojniej, ale no nie może być, że wszystko będzie wpadało dzisiaj, dzisiaj te sytuacje. Uważam trzy zero wynik, wynik, wynik zasłużony, wygraliśmy yy, zasłużenie, wybiegaliśmy sobie ten mecz i gramy za tydzień dalej, gramy jeszcze cztery kolejki zostały, chcemy, chcemy zdobyć jak najwięcej punktów. Cieszę się, że ci zawodnicy powoli wracają. Daniel Barzyński już zacznie trenować w tym tygodniu. Serodziński, Karasek, których nie było w poprzednim meczu, dzisiaj, dzisiaj zagrali, także ta kadra cały czas jest, jest dosyć taka solidna i, i tak liczę, że będzie do końca sezonu, nikt nam nie wypadnie, będziemy mogli grać, nie wiem jak będzie z pogodą, czy nie, nie będzie jeszcze jakiejś kolejki z wiosny, ale skupiamy się teraz na tym meczu następnym, który nas czeka, z przeciwnikiem, któremu ciężko strzelić bramkę, przeciwnikiem solidnym i, i, i będziemy przygotowywać się już od jutra do tego spotkania. Dziękuję.